Czy tegoroczne święta e, Bożego Narodzenia spędzasz w domu, czy na wyjeździe?
Myślę, że tegoroczne święta spędzę jednak w domu rodzinnym wraz z bliskimi i z najbliższą rodziną.
E, Jakby dom a wyjazd, co d- oddaje lepszą atmosferę świąt twoim zdaniem?
Mm, Wydaje mi się, że nieważne gdzie, ważne z kim tak naprawdę i jeżeli wiem, że rodzina do mnie przyjedzie i spędzimy to wszystko razem, to ważna właśnie jest dla mnie taka atmosfera po prostu świąteczna i będą to pełnowartościowe święta, że tak powiem.
Nie, spędzam w domu razem z rodziną, z najbliższymi.
Dlaczego? I czy poprzednie lata również tak wyglądały?
Tak, co roku spędzam święta w rodzinie.
Święta Bożego Narodzenia, tegoroczne święta spędzam w domu rodzinnym wraz z rodziną w najbliższym gronie.
Dlaczego? Może ze względu na klimat świąt, czy, czy z jakich względów?
Z tego względu, że mam rodzinę w komplecie, jeszcze wszystkich dziadków, wszystkich babcie, które pozdrawiam serdecznie, prawda? No i zjeżdżamy się wszyscy do mnie, całą rodziną, do domu rodzinnego, do moich rodziców i tam spędzamy wszyscy razem święta, kolędując i, i tradycyjnie przeżywając. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i życzę Wam wszystkich błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.